Cześć, tu Natalia.
Cześć, tu Jacek, witamy Co w lesie piszczy. Ostatnio byliśmy na szkółce leśnej, a gdzie dzisiaj jesteśmy, Natalia?
Dzisiaj jesteśmy już bezpośrednio w lesie, gdzie pokażemy, co się dalej dzieje z naszymi sadzonkami.
Będziemy sadzić i jesteśmy właśnie na takiej powierzchni, gdzie 2 lata temu wycięliśmy już resztę sosny, która zamierała ze względu na suszę, która była w latach 2015-19. Tutaj trzeba było wyciąć praktycznie całą sosnę. Na całe szczęście mogliśmy ocalić i zostawić dęba, który tutaj spokojnie jeszcze 100 lat będzie rosnąć. Natalia, to co? Zabieramy się do roboty?
Do roboty.
Śmiało, trzymaj szpadel.
Ohohoho.
Okej.
Co ile dzisiaj sadzimy na tej powierzchni?
Na tej powierzchni co 75 cm, żeby zgodziła się mniej więcej ilość sadzonek. Także już druga za nami, jeszcze 200.
Aha, i po prostu tą taśmą zaznaczyłeś dzisiaj, żebyśmy widzieli te 70 cm.
Dokładnie tak.
Bez problemu. Okej.
Jeszcze spokojnie, Natalia, przed nami 220 hektarów w samym nadleśnictwie Opole.
Wspaniale.
Bardzo ważne jest, żeby dobrze tą sadzonkę udeptać. Takie lekkie, Natalia, proszę bardzo. Samo przysypanie spowodowałoby to, że po chwili ta sadzonka przez warunki atmosferyczne mogłaby się przewrócić.
I znowu mamy w tym miejscu las.
Natalia, ja już musiałem odpocząć, posadziłem 7 sztuk i się już zmachałem.
Ja posadziłam, ty tylko kopałeś dziurę.
Dzięki. Słuchaj, co tutaj ważne, żeby powiedzieć o tym, że to tysiące ludzi w całej Polsce sadzi lasy. W naszym nadleśnictwie to jest 220 hektarów, jest naprawdę spora powierzchnia.
Tyle jest w naszym nadleśnictwie w tym roku do posadzenia. A 1 hektar to tyle, co stadion we Wrocławiu.
Ale słuchaj, po co w ogóle ten las sadzimy?
Po co sadzimy? Sadzimy go w miejscu po wyciętym lesie. Akurat tutaj, gdzie się znajdujemy, rosła sosna, która zaczęła zamierać w wyniku zmian klimatycznych. Najprostszym sposobem odnowienia takiego miejsca jest usunięcie tych martwych sosen i posadzenie nowych, aczkolwiek młodych. Musimy troszeczkę poczekać, aż urosną.
Słuchajcie, żebyście się nie martwili, wszystkie drzewa, które są wycinane, w ich miejsce maksymalnie po 5 latach. My staramy się, żeby to były 2, maksymalnie 3 lata, wraca z powrotem las. Sadzimy od nowa, więc wszystkie miejsca, gdzie drzewa były wycięte, są odnowione nowym lasem, który też, co ważne, nowe sadzonki będą bardziej odporne na klimat, który się zmienił.
Dlatego czasem ponownie wprowadzamy ten sam gatunek, na przykład sosnę, ale ona bardziej się przyzwyczai do zmiennych warunków klimatycznych.
Bo co zrobi? Wcześniej miały sosny dużo wody, a teraz tej wody jest coraz mniej w lasach i dzięki temu, że młode sosny wytworzą system palowy, będą mogły dużo głębiej sięgnąć po wodę. I dzięki temu za 100 lat będzie naprawdę piękny sosnowy drzewostan, zmieszany na całe szczęście z dębem, którego tu jeszcze fajnie troszeczkę zostało.
Nie no, on będzie już trochę szybciej, za 60 lat już tutaj będziemy mogli spokojnie przyjść i zbierać grzyby. Zapraszamy. Dzisiejsze nasze dwuletnie sadzonki za około 6 czy 5 lat będą wyglądały już tak.
A za kolejne 7, popatrzcie jeszcze dalej, tam jest sosna, która ma 15 lat.
Ale my nie sadzimy tylko samej sosny w naszych lasach. Przede wszystkim chodzi o bioróżnorodność.
Dzięki temu, że możemy na nowo posadzić ten las, wzbogacamy go gatunkowo. Sadzimy dużo więcej gatunków niż rosło pierwotnie. Dzięki temu w lesie mamy coraz więcej gatunków liściastych, buków, dębów, ale też takich, które pomagają zwierzętom. Jakie jeszcze gatunki, Natalia, sadzimy?
A teraz się popularna staje pomału lipa.
O, lipa też ma się świetnie, bo jest u nas coraz cieplej. A teraz to już chyba wszystko o sadzeniu lasu. Tylko Natalia, powiedz mi, my posadziliśmy 9 sztuk, a ile taka para, która sadzi las na co dzień, powinna zasadzić?
Na normalnej powierzchni, w normalnych warunkach ich dniówka wynosi 1000 sztuk.
No to sporo pracy. Także kochani, dziękuję, mamy nadzieję, że się podobało.
I zachęcam wszystkich do sadzenia drzew we własnym otoczeniu. Im więcej zieleni, tym naprawdę dla nas lepiej.
Pamiętajcie, sadzenie jest fajne, ale sadzimy zielonym do góry.
Dokładnie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!